Witam wszystkich. Dzisiaj w poniedziałek, jeden dzień przed Wigilią. Tak jak Wam powiedziałam, w poniedziałek, znaczy się Dawid mówił na live, że będę robiła pierogi, a więc dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak ja robię te pierogi. Oczywiście pierogi ruskie, bo my te uwielbiamy. Te przeważnie robię. Zawsze tak jak mówię, znowu wszystko na oko. Ziemniaki są ugotowane na miękko. Zaraz je sobie tutaj przecisnę do miski, jak na nasze kluski kiedyś. Także gorące ziemniaczki przeciskam. Tutaj używam takiego z Kauflandu serka do farszu Quark, Speisequark. On jest nawet dobry. Zawsze biorę jeden taki pół kilogra, pół kilo i dwieście pięćdziesiąt w razie czego. Tu już mam pokrojoną w kostkę cebulkę. Ją wrzucę zaraz na patelnię, żeby nam się zeszkliła na złoty kolor. No to tak, zaczynam przeciskać ziemniaczki i za chwilę się widzimy. I ziemniaczki mam przeciśnięte. Do tych ziemniaków nie dodaję masła do farszu na pierogi, tak jak dodawałam do klusek. Zostawiam tak przeciśnięte ziemniaki do ostygnięcia. Później będziemy dodawać ten serek plus przeszkloną na patelni cebulkę. Czym przyprawiam? Pierogi ruskie przyprawiam solą i pieprzem, dość obficie pieprzem. Soli oczywiście do smaku, jak to lubi. I to są dwie przyprawy, których użyję do farszu, do pierogów. Także zmieniamy położenie. Ja zaraz sobie tutaj cebulkę wrzucę na patelnię i będziemy podsmażać ją na złoty kolor. Olej nam się już powoli rozgrzał. Mogę dać pokrojoną w kostkę cebulkę. Dość dużo cebuli zawsze skrajam, bo ja lubię, jak jest w farszu dużo cebulki. Także teraz to będę podsmażała, żeby nam się zrobił z tego taki złoty kolorek. Jak najładniej. Także jeden dzień przed świętami, przed Wigilią, pewnie dużo stresu, latania i wszystkiego, ale myślę, że jakoś dacie to, ogarniecie to bez nerwów, bez większego stresu i ciśnienia.
Także ja jeszcze w kuchni. Jeszcze ostatnie, jak to się mówi, przygotowania. Te pierożki, gołąbeczki będą, barszczyk z uszkami, bigos. Bigos już robiłam, powiem Wam, w zeszły piątek. Mhm. W zeszły piątek robiłam bigos. No, wyszedł bardzo dobry. Także zostało jeszcze tylko pół garka, ale myślę, że na święta wystarczy. I no i tak to jest. Także bigosik już jest gotowy. I co jeszcze będziemy robić? Barszczyk robię w samą Wigilię zawsze. Uszka wyszło mi około, tak dokładnie tego nie liczyłam, ale około stu sześćdziesięciu, stu siedemdziesięciu uszek, jakoś tak. Także uszka już czekają na barszcz. A, a my czekamy na, na to i na to. Nie? Także ja sobie to będę tutaj powolutku podsmażać. Jak już mi się ta cebulka ładnie tutaj zeszkli na złoty kolor, to widzimy się ponownie. No i jestem ponownie. Cebulkę mamy już przyszkloną. Zaraz ją włożę do tych naszych przeciśniętych ziemniaków. Będę się starała, żeby nam trochę ten olej pozostał na patelni, żeby go było jak najmniej farszu. <clears throat> Całość wędruje do naszego farszu. Cebulka. Jeszcze chciałabym Wam pokazać, jak robię kapustę z grzybami. Mam nadzieję, że mi się to jeszcze dzisiaj uda. To mam w planie. Także też bardzo pyszna jest kapustka z grzybkami. Oczywiście ja ją robię tylko i wyłącznie na święta. Poza świętami to robię inne kapustki, ale z grzybkami to tylko na święta. Żeby była do rybki, do karpia. Chociaż do karpia też lubię bardzo surówkę z kiszonej kapusty. Odłożę sobie tutaj tą patelnię. Jeszcze tutaj trochę tej cebulki. I teraz biorę Biorę łyżkę, dokładnie, i nasz serek. On jest taki dość, ops, wlało mi się, dość bardzo zmielony, dosłownie taka papka. I te, ten serek dodaję zawsze do tych naszych pierogów. I powiem Wam, jak przyprawię tą solą i pieprzem, no to zawsze ostatnie słowo, czy już wystarczy soli, czy już wystarczy pieprzu, należy do naszej córki, bo ona aha, uwielbia pierogi. Zawsze najchętniej jadłaby pierożki. Chciałaby, żeby mama otworzyła restaurację i tam gotowała. Niemcom z reguły smakują pierogi, bo się zawsze pytają, czy o przepis, czy przychodzą na gotowe, ale o, są, zobaczę, teraz dam te pół kilograma tego kwarku i zobaczę tego serka i zobaczę, ale już widzę, że będę musiała chyba te dwieście pięćdziesiąt też dać, bo jakoś tak mnie się to wydaje, jest troszeczkę za mało. I dokładnie to musimy teraz sobie wymieszać, żeby nam się wszystkie składniki, jednak sobie dodam jeszcze ten serek, pomieszały, wymieszały. Ciasto przygotuję sobie na y, pierogi takie same jak uszka, czyli woda, mąka, szczypta soli i olej. Także jak będę miała ciasto gotowe, to pokażę Wam, jak to kleję, jak wycinam, jak kleję. Także i tutaj sobie to mieszamy. Także według uznania proszę sobie tam przyprawić. Jak wolicie więcej pieprzu, proszę dać więcej pieprzu. Jak mniej, to mniej. Soli też, jak tam kto woli. Także ja przyprawiam, tak jak mówię, tylko solą i pieprzem ten farsz. Także widzimy się za chwileczkę, jak ja pokażę, jak kleję nasze pierogi. Pozdrawiam! No i witam ponownie. Tu mam kawałeczek ciasta i zaraz będę to ciasto rozwałkowywać, żeby utworzyć gdzieś jakieś trzy przykładowe pierożki. Pierogi po uklejeniu można zostawić, można je od razu zgotować. Pierogi gotujemy, wrzucamy do wrzącej, gotującej się wody i czekamy, aż wypłyną, troszkę się przegotują i będą gotowe.
Także tutaj Wam biorę sobie taką, o, taki kufel, dość o szerokim yy, okręgu tutaj, żeby nam się wycięły ładne koła. O, zrobią się nawet cztery, także cztery będą przykładowe. O, mamy. Resztę ciasta bierzemy sobie i odkładamy na później do innego, do następnych naszych pierożków. Ojej, spadł mi widelec. Spadł mi widelec. Przyjdzie ktoś głodny, jak to się mówi. I teraz biorę sobie nasz przygotowany wcześniej farsz. Ja sobie zawsze robię taką kuleczkę, jak o kluskę mam czyste ręce. Wkładam tutaj na środek i zawijam brzegi naszych kółek. O, w ten sposób zaklejam. Tak. Coś za dużo mąki chyba podsypałam i troszkę mi to nie za bardzo się chce. I potem biorę sobie widelec. Może ja to tutaj pokażę. I brzegi jeszcze dociskam. To ładnie wygląda i lepiej trzyma. O, tak ładnie. Pierożek jeden gotowy i jedziemy z następnym. Ach, ja zawsze zapominam. Ja, wiecie co, bo ja sobie zawsze przygotowuję więcej, ale ja to tak na szybko robię, bo wiadomo, dzisiaj poniedziałek. Także szybko, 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 jeszcze to, jeszcze tamto. I to tak robię trochę chaotycznie. Proszę mi po prostu wybaczyć. No i tutaj znowu sobie sklejam. Tak, taki księżycek. I teraz jedziemy sobie znowu widelcem. O. I cak. Pierożek. Następny gotowy. Ok, ja sobie skończę, zaraz Wam tutaj wodę sobie nastawię i pokażę, jak te pierożki wyglądają po ugotowaniu. Do zaraz. Witam, witam. Pierożki już się zgotowały. Mniej więcej wyglądają, może ja je położę albo wezmę. Mniej więcej wyglądają tak. Można je jeść z cebulką, z jakimś boczusiem podsmażonym. Myjemy, kwaśna śmietana Maggi. Także tak lubimy. Każdy według własnego uznania. Także polecam. Troszkę pracy jest, ale się opłaca. Naprawdę, wierzcie mi, smaczne. Pa, pa! A jeszcze ważna informacja. Łapka w górę, sub, no i komentujcie. Pozdrawiam.